Siemka, będę się regularnie starał publikować filmy w tym temacie, ponieważ dalej jest pewna świadomość, którą chciałbym tutaj pomóc zrozumieć. Słuchajcie, byliśmy po samochód. Ja wrzucę post na Facebooka odnośnie tego samochodu, w sensie na wszystkie media społecznościowe. I to był pierwszy właściciel, Salon Polska. Samochód był z dwa tysiące czternastego roku, miał niespełna siedemdziesiąt pięć tysięcy przebiegu, siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. No i cały czas u jednego właściciela. I bardzo duża część osób uzna, że to są pewne samochody, nie ma co oglądać i w ogóle, że są auta od pierwszych właścicieli najlepsze. I ja w tym wypad-, wypadku tego filmu nie chcę tutaj kategoryzować, czy lepsze są od pierwszego właściciela, czy z zagranicy, czy z Polski, czy od piętnastego, ale może potem to rozłożymy na czynniki pierwsze. Samochód tak. Cztery elementy do lakierowania, trzy co najmniej. Błotnik, drzwi, zderzak, klapa raczej też do lakierowania, po prostu totalnie zmęczony, porysowane. Opony fabryczne z dwa tysiące czternastego roku, nawet nie sprawdzałem. Tylne tarcze śmietnik, skorodowane wewnątrz, w sensie jeśli ta część, część cierna ma średnicy, średnica się powiedziane. Załóżmy, że klocek pracuje na czterech do pięciu centymetrach, to trzy centymetry z tego było totalnie skorodowane. Dalej, fotel kierowcy agonia. Nie, wymiana, nic z tym się nie dało zrobić już, albo po prostu jakiś dobry tapicer, nie ma problemu. Przód uderzony wcześniej i jak ja to zobaczyłem pod maską, moi drodzy, przewód gumowy od intercoolera po teoretycznie wypadku z sau-, sauną, z sarną, chociaż nie jestem do końca pewny, może, nie wiem, był zaklejony i teraz słuchajcie, klejem do szyb, co ja tutaj mam za ciki, ciciki, klejem do szyb i owinięty taśmą izolacyjną. Tak, klejem do szyb i owinięty taśmą izolacyjną. Zderzak tam był wyrwany z jednej strony, zderzak w ogóle był lakierowany, to nie jest problem. Wiecie, załóżmy, że jed-, jedna czy dwie czy trzy rzeczy nie byłyby problemem, ale fakt, w którym średnia cena rynkowa tych samochodów, klient to od dłuższego czasu sprawdza, oscyluje, to jest diesel, w okolicy czterdziestu tysięcy złotych, czternasty rok. Ten samochód był za czterdzieści pięć tysięcy złotych, bo bardzo często słusznie komentujecie, że pewnie s-, jak wrzucam jakieś gruzy, że pewnie są auta w zaniżonej cenie, poniżej rynkowej, jak tak jest, zawsze informuję, ale super, że komentujecie, że tam się kotłuje u mnie, więc co chcę powiedzieć, kurczę, no nie traktujcie pewniaków, znaczy nie traktujcie aut z polskich salonów, pierwszy właściciel jako pewniak. Ja to wielokrotnie mówiłem, chociaż to nie jest zasada. Spójrzcie, mamy dziesięcioletni samochód. Tak, ja już tu mówiłem dwa razy, jeszcze będę wam to regularnie nagrywał.
I ktoś, kto ma dziesięć lat ten samochód, zwykle, albo załóżmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent osób przez pierwsze dwa trzy lata będzie dbać, potem te kolejne, kolejne siedem, już trochę nieco mniej bym powiedział. No jak ktoś przewód gumowy intercoolera zakleja, nieważne. A, a część osób, w mojej opinii większość, będzie miała tak, auto ma dziesięć lat i trzech właścicieli. Trzy pierwsze lata niech to będzie leasing, ktoś sobie tam go leasingował. Potem odkupił drugi właściciel. No i dla niego ten samochód po tych trzech latach znów jest nowy. Wiecie, m-, może oszczędzał, może nie oszczędzał, może to jest jego pierwsze auto, może dużo ma kasy, może mało, bez, nieistotne. Dla niego to jest nowe auto. Po sześciu latach zmienia znów ten samochód. Znaczy, auto zmienia właściciela, czyli auto ma tam sześć lat i kupuje go nowy właściciel. To auto dla niego znów jest nowe. No i może po dziewięciu, po dziesięciu, po trzynastu latach samochód znów zmienia właściciela, ktoś go chce odkupić, no i znów dla niego to jest nowe auto i chce wszystko zrobić na nowo. Oczywiście, że tak nie będzie zawsze. A tym bardziej część osób kupuje auta za tysiąc, dwa, pięć tysięcy złotych, tak żeby miesiąc, pół roku pojeździć do pracy. No tamta zasada raczej nie wchodzi w grę, chociaż jak kiedyś tam potrzebowałem jakieś auto na chwilę, to ja sobie tam podrobiłem, ale to załóżmy, to jest wyjątkowa sytuacja. Wiecie, to nie będzie tak zawsze, bo potem pojechaliśmy zaś po samochód, który był w stanie tak umęczony z każdej strony. Cena była znów wyższa, ale rok był młodszy, to istotne, to był o rok młodszy samochód. Samochód tym razem był już sprowadzony. No niestety absolutnie każdy element był uszkodzony, nie, nie każdy, prawie każdy. Załóżmy, nie wiem, dwoje drzwi, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, na jedenaście elementów osiem było uszkodzonych, wymagających lakierowania. No totalnie nie, nie, nie zdecydował się klient na to. Ja byłem z klientem na zleceniu. Klient na bieżąco podjął decyzję, że no po prostu tego nie kupujemy. No, to była dobra decyzja, żeby tego nie kupować, ale absolutnie ja mu nie odrzuciłem tego auta. No tylko no nie w tej kasie, kurczę. No nie w tej kasie. Jednak powyżej ceny rynkowej, gdzieś tam lub blisko średniej ceny rynkowej, jakieś tam oczekiwania warto mieć. No nic, więc podsumowując, to nie jest tak, że pierwszy właściciel Salon Polska auto będzie najlepsze i jednocześnie to nie jest tak, że dziesięciu właścicieli Niemcy, Francja, Belgia, Holandia auto będzie lepsze. Nie. Zawsze trzeba obejrzeć indywidualnie każdą sztukę, tak jak i nowo odbieramy, tak jak i używane oglądamy i no niedługo wjazd po nowy motocykl będzie też pierwsze takie zleconko. Dobrego dnia, wrzuć suba na YouTube'a i komentarz piona.